Bajeczki z obrazkami Sutiejewa to pierwsza książka, która również jest metailustracyjna, czy metatekstualna, która przyszła mi na myśl, gdy czytałam Wielką historię Małej Kreski. Bajeczki z obrazkami to klasyka. Myślę, że wszystkie roczniki 80. pamiętają ją i darzą sporym sentymentem. W całości zeskanowana na moim blogu, jak Państwo wejdą, po prawej stronie są zakładki z tytułami. Wystarczy kliknąć w bajeczki z obrazkami, pokażą się skany wszystkich stron. Mogłabym ją Państwu pokazać w papierze, ale w związku z tym, że jest dla mnie ta książka szczególnie cenna, to mam ją gdzieś ukrytą w swojej bibliotece, a gdzie dokładnie nie pamiętam. W związku z tym trochę słabsza jakościowo prezentacja, bo jednak to są skany na tablecie, więc i żywość kolorów, i możliwość przekartkowania jest trochę inna niż w wypadku druku. Myszka i ołówek. Prosta historia opowiadająca o tym, że myszka, którą swędzą zęby, znajduje ołówek i postanawia go pogryźć po to, by zęby jej nie swędziały. Ołówek postanawia wymyślić jakąś sztuczkę, jakiś podstęp, żeby uchronić się przed spałaszowaniem przez mysz. Postanawia ją zainteresować tym, co rysuje. Myszka stara się po kolejnych kształtach odgadnąć, cóż to może być dobrego. Oczywiście za ołówek ma bardzo sprecyzowany pomysł na to, jak poradzić sobie z nachalnością myszy. Rysuje kota. Taka jest więc puenta tej bajki, że ołówkowi udało się ocalić siłą własnego rysunku. Kogut i farby jest dużo prostszą propozycją, która po prostu opowiada o kolorowaniu narysowanego koguta. Zachęca też w ostatnim obrazku dzieci do tego, by zrobiły to samo, też nadały kolory czarno-białemu rysunkowi. I moja ulubiona opowiastka z tej serii, Jak kotka wybrzydzała. To jest propozycja oparta na motywach bajki o rybaku i złotej rybce. Kotka pełni tutaj rolę żony rybaka. Prosi, by narysować jej domek.
I potem zastanawia się, wybrzydza, czego by ona nie chciała w tym domku mieć. Sama mimika kotki, sposób ułożenia jej ciała, to jest niesamowicie silna bohaterka. Jak całość się skończy, nie zdradzę Państwu. Zapraszam na bloga. Myślę, że nie będą Państwo rozczarowani. A tym trzeba przyznać, że nie wypada nie znać Sutiejewa. Był to bardzo wyróżniający się ilustrator, również bardzo popularny. Niestety nie kojarzę żadnych wznowień, więc w sprzedaży widziałam tylko wydania z lat 80. i wcześniejsze. Bardzo serdecznie zapraszam. Cała książka u mnie na blogu. Życzę miłej lektury.